Jesienne porządki w Parku Bródnowskim idą pełną parą. Na zlecenie Urzędu Dzielnicy ekipy sprzątające park rozpoczęły nasadzenia kwiatów. Narcyzy i róże już wiosną będą cieszyły oczy spacerowiczów. Trwa również uprzątanie zeschłych konarów drzew i liści.
W Parku Bródnowskim robimy jesienne porządki, sprzątamy, w końcu jest jesień. Ale najważniejsze, sadzimy nowe kwiaty, nową zieleń. Na napisie Targówek pojawią się czerwone róże i tulipany, tak żeby w kwietniu i w maju, żeby Państwo mogli nacieszyć oko e, pięknymi kwiatami. Wzdłuż e, głównej alei sadzimy także narcyzy, także Szanowni Państwo, nasz park staje się coraz ładniejszy.
W rejonie zbiorników wodnych trwa modernizacja niecek basenowych. W ramach prac wykonane zostaną między innymi fontanny dla najmłodszych.
Rewitalizujemy Park Bródnowski. Remont niecek to kolejny etap prac. Będzie fontanna posadzkowa i w ciepłe dni, w te najbardziej gorące, woda będzie taka, jak życzą sobie tego mieszkańcy, czysta. Miejmy nadzieję, że już w przyszłym roku będziemy cieszyli się z nowego, odremontowanego Parku Bródnowskiego.